szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Temperatura sześć stopni, piękne słońce, sobota.
Siemano.
Siemano.
Siema.
Zadebiutujesz dzisiaj?
Oby, zobaczymy.
Oby.
Dobry.
Cześć, co tam
Wszystko dobrze.
Wy się znacie z Chorzowa, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Od małego, nie?
No, dokładnie.
Od małego.
Od małego na samego.
Od małego.
Jak to jest? Ty dopiero wychodzisz, a Feru już wraca. O co chodzi?
Bo Fero ma, jest zimno.
Rozumiem.
Słucham?
Grasz dzisiaj?
Nie.
W ogóle?
Słucham, czy w ogóle to nie wiem. Zaczynam na ławce, także potem zobaczymy.
No ale potem...
Od początku będę wspierał chłopaków z ławki, a potem zobaczymy, jakie decyzje trener podejmie.
Zobaczymy, że wejdziesz i strzelisz.
Też taką mam nadzieję.
Jak na boisku? Tak samo zimno jak w środku tutaj?
Zimniej.
Zimniej niż w środku?
No.
To jest ciekawe.
To jest tak samo, jak ty masz zimne serce do mnie.
Oj nie, Kuba.
Naprawdę.
Nie mam zimnego serca. Razem cię kręci.
Masz zimne serce do mnie, ja to zauważyłem już kilka razy i tu nawet wszystkie wywiady też.
Cześć Śląsk, co u was?
Wszystko dobrze. Widzimy się ponownie.
To znaczy? Widzimy się ponownie, widzimy się już tyle lat. Ostatnio to...
Ale ja mam na myśli tutaj yy, obóz w Turcji. Bo przecież razem, razem spędziliśmy.
Aha, tak, tak, bo na, w Turcji byliście w tym samym hotelu co my. Jedno pytanie, no... Kto wygra dzisiaj? No jak to jest w ogóle?
Jak zawsze Śląsk, jak zawsze Śląsk.
Śląsk? A jak to jest w ogóle, że tak dobrze gracie? Tak trzymacie się tej czołówki już tak dobre dwa lata?
Tak, tak. No, widać progres, więc, więc tego, na tym się tutaj skupiamy i mam nadzieję, że to się nie zmieni za szybko i że tak już zostanie na stałe.
Czy będziecie smutni z powodu porażki, czy z Piastem to nie jest?
Przed meczem nie myślimy nigdy o porażce. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Tak, nie je to, že úplne komfort dla mnie, ale ja myślę, że nie jestem nenahraditeľný.
Mhm. Jaki?
Nenahraditeľný.
Narażony? Nie.
No, no, substi- no cannot substitution. I don't know how to say.
Nie mam, nie mam jakby teraz zastępstwa, tak?
No, no. Ja myślę, że jak tam je ktoś jeszcze na tej lewej stronie, to jest takie dobre, nie? Bo taka ta presja to jest też dobre dla zawodnika.
Czy tylko młodzi zawodnicy mogą cię naciskać teraz?
Tak.
Ale ty biegasz szybciej niż młodzi.
Zobaczymy.
Cześć.
Cześć.
Przez te ostatnie lata widać, że, że, że to drużyna jest na pewno solidna i, i na pewno czeka nas y, ciężkie zadanie, no ale mam nadzieję, że podołamy i dzisiaj trzy punkty zostaną w Gliwicach.
Dobrze. Rozumiem, że ty chcesz się dzisiaj jak najlepiej zaprezentować i masz taką sportową złość, czy to raczej...
Nie, tamto co już było, już odciąłem, teraz skupiam się na Piaście i chciałbym po prostu, żeby Piast y, jak najlepiej teraz wyglądał w tabeli i o to dzisiaj też będę się starał.
Bardzo zimno jest, chyba lepiej nie wychodzić.
Tak?
No, naprawdę. Żeby nie było, że ostrzeg- nie ostrzegałem. Jest zimno czy nie?
Nie, jest okej.
Czy jesteśmy gotowi?
Zawsze jesteśmy gotowi.
Panie rzeczniku, jak drużyna poradzi sobie bez Jakuba Świerczoka dzisiaj?
Moim zdaniem dobrze, no jest to duża strata, ale Michał Żyro myślę, że godnie go zastąpi i pokaże, że też jemu się należy miejsce w pierwszym składzie.
Jak będą schodzić z rozgrzewki.
Przepraszam, nie zmarzli panowie? Tak się pytam, bo nigdy tak wcześniej nie zaczynaliśmy.
Polskiego Związku Piłki Nożnej. Mimo że nasz kapitan gra w Piaście od lutego dwa tysiące czternastego roku, co ciekawe, debiutował w niedzielę dwusetny mecz. Gratulujemy.
Po...
Dobra, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Sorry, siedem lat temu.
No dzisiaj!
Dzisiaj wchodzi siedem lat?
Tak.
No nie. To to jest twój dzień dzisiaj.
Tak, tak, tak. Dzisiaj, siedem lat temu podpisałem z Piastem.
Właśnie dyrektor mówił, że w ostatni dzień obozu w Alicante chyba.
No, najlepsze ruch w moje życie, no.
No to dzisiaj to jest twój mecz, twój mecz.
Dzięki, dzięki.
dwieście meczów Badii w Piaście, czy spodziewaliście się tego, kiedy go sprowadzaliście do Piasta?
No, trudno było się spodziewać. Pamiętam, że Buddy dołączył do nas na obozie w Hiszpanii, gdzie byliśmy. Yy, trenował z nami parę dni, uczestniczył w dwóch sparingach. No i zaprezentował się na tyle dobrze, że pamiętam w ostatni dzień okien, ostatni dzień obozu, żeśmy się zdecydowali, żeby został z nami. Ale pamiętam, że umowa była dosłownie do końca sezonu, czyli na pięć miesięcy, a potem zobaczymy. No i <laughs> z tych pięciu miesięcy zrobiło się chyba siedem lat, tak?
siedem lat.
No, to tak to wyglądało.
Pięknie.
I niezniszczalna pani fotograf ze Śląska Wrocław. Pozdrawiamy.
Dawaj, dawaj, Żyro, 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 jedź. Tak!
Bez znaczenia prawa, lewa.
Jedna jest ok?
Może być jedna. Do kieszeni wrzucam. No tylko proszę rozpiąć sobie.
Taki mecz się trafił, że dwóch rosłych obrońców grających twardo i ja też nie odpuszczam, e, robię swoją robotę po prostu.
Słucham?
Jak nowa piłka?
Bardzo fajna.
Jakieś zmiany w ogóle odczułeś?
Nie, słucha się tak samo jak... <laughs> Nie no, nie no, jest całkiem w porządku. Fajnie się gra, no.
Jest okej. Na razie Żyrki się słucha dobrze dzisiaj.
No i fajnie, nie? Oby nas się słuchała. Do końca, do końca sezonu.
Czekamy na ciebie. Czekamy na ciebie na boisku.
Cześć, jak się czujesz?
Dobrze, dobrze.
Lepiej?
Lepiej. Tak, wczoraj pierwszy trening. Zobaczymy.
Javier, jak się ogląda mecz teraz?
Dobrze, dobrze, dwa zero.
Czyli kto gra lepiej?
Piast.
Piast? Widać tę różnicę.
Cały czas Piast.
Czyli dwa zero się skończy?
trzy zero ja myślę.
Dawaj tu krawka, tutaj krawka.
Waldemar jest? Dziękuję i powodzenia. Gratulacje. Również dziękuję, powodzenia. Powodzenia. Trzymajcie się.
Jak się mecz podobał?
No jednostronny za bardzo, no. Także Piast tutaj nie pozostawił absolutnie Śląskowi nic do gadania.
Nie ma, nie...
Druga linia, Chrapek, Jodłowiec, Sokołowski, Profesura, a tam co? Jakaś ściana z puchu zrobiona bardziej.
No niestety, przykro nam bardzo, ale może wam się uda.
Mam chyba trochę bardziej.
Powodzenia w następnym meczu.
Wzajemnie, wzajemnie.
Na zero z tyłu.
Zimno.
Dobra robota.
O, cieszę, cieszę. Kolejny dzień pracy. Dobra.
Oby tak było.
Gratulacje, Michał, super. Z tyłu, gratulacje.
Tak, w końcu, no.
Es que no mordemos, tío, no.
Amor.
No i jest debiucik! Cały Chorzów czekał na ten debiut. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, cieszę się mega. Spełniłem swoje kolejne marzenie i jestem bardzo zadowolony.
No, zagrałeś w Ekstraklasie, super.
Mega.
Mateusz, co teraz? Jakie cele? Pierwsza bramka teraz.
To na pewno, ale najważniejsze jest, żeby łapać jak najwięcej minut.
Co powiesz wszystkim kibicom, którzy cię oglądają, do całego Śląska?
No, że... Teraz nie wiem, co powiedzieć.
<laughs> Cieszysz się.
Teraz nie. Jestem tak zadowolony, że możemy pogadać jutro.
Dobra, <laughs> gratulacje jeszcze raz, dziękuję.
Dzięki.
Najważniejsze to, że zdobyliśmy trzy punkty. Bardzo się cieszę ze zdobytej bramki. Wiadomo, szkoda, bo jak dwie to by było już w ogóle super, ale, ale naprawdę najbardziej się cieszę z tego, że zero z tyłu i dwa.
Dzięki bardzo.
Gratulacje, gratulacje Patryk. To w końcu jesteś bardziej ofensywny czy defensywny?
Dzięki.
Czasami sobie takie pytanie zadaję.
Bardziej defensywny, ale jak można się podłączyć do przodu, to, to trzeba tam biec, żeby zdobywać te bramki. Szkoda, że druga nie wpadła, ale jak to powiedziałem, tam małą łyżeczką i najważniejsze trzy punkty.
No tak, pokazujesz to, że ciężką pracą i spokojem pokazujesz to, że właśnie można iść cały czas do góry, no i, no i super.
Myślę, że jak cała drużyna i, i jestem przekonany o tym, że będziemy szli do góry.
Dziękuję.
Dzięki.
Panowie, gratulacje, naprawdę dobra robota. Tak jak mówiliśmy przed meczem, konsekwencja, realizacja tego, co chcieliśmy grać. Można powiedzieć, że bardzo pewna wygrana. O to chodzi, o to chodzi. Oczywiście to kosztowało też zdrowia, ale gratuluję wam. O to chodzi, o to chodzi. Idziemy w tym kierunku, dobra? Gratulacje, brawo!
Piast G K S! Piast G K S! Piast G K S!